Dzień dobry, witam Państwa, Ewa Dudkiewicz. W trakcie dzisiejszego spotkania przedstawię Państwu, co warto wiedzieć i jak przygotować się na badanie przed komisją lekarską przeprowadzoną w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Na jakie sytuacje powinniśmy być przygotowani? Co warto zabrać ze sobą, aby bez trudności przejść badanie przed komisją lekarską w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych? W pierwszym etapie warto, myślę, odpowiedzieć na pytanie, w jakich przypadkach możemy zostać skierowani właśnie na badanie przed komisją lekarską. Na to badanie osoba zostaje skierowana, jeśli mamy dwie możliwości. Sama złożyła sprzeciw od wydanego orzeczenia przez lekarza orzecznika lub główny lekarz orzecznik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wniósł zarzut wadliwości, także od wydanego orzeczenia lekarza orzecznika. Drugie pytanie, na które warto odpowiedzieć, to jakie dokumenty jesteśmy zobowiązani dostarczyć do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w celu skierowania na badanie przed komisją lekarską. Osoba, która po przeprowadzonym badaniu u lekarza orzecznika nie zgadza się z treścią wydanego orzeczenia, może złożyć sprzeciw. Sprzeciw oczywiście składamy w formie pisemnej. Do tego celu możemy wykorzystać sformalizowany druk przygotowany przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych i to jest druk o symbolu OL4. Kolejnym dokumentem, czy też dokumentacją, którą możemy dołączyć do składanego sprzeciwu, to dokumentacja medyczna. Jeśli były przeprowadzone nowe badania, to dokumentacja aktualna także jest przydatna w trakcie przeprowadzonego badania przez komisję lekarską. Pamiętajmy, że sprzeciw od orzeczenia lekarza orzecznika składamy do komisji lekarskiej w terminie 14 dni kalendarzowych od otrzymania przez nas orzeczenia lekarza orzecznika. I myślę, że także ważna informacja, komisja lekarska nie będzie rozpatrywała sprzeciwu wniesionego po terminie, czyli złożonego po upływie 14 dni od otrzymania orzeczenia od lekarza orzecznika.
Ale mamy pewien wyjątek. W uzasadnionych przypadkach możliwe jest przywrócenie terminu, w którym można złożyć sprzeciw do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych od wydanego orzeczenia lekarza orzecznika. Decyzję tą o przywróceniu terminu podejmuje główny lekarz orzecznik i wyraża zgodę na złożenie sprzeciwu po terminie. Przypomnę, po terminie 14 dni od otrzymania orzeczenia przez osobę badaną od lekarza orzecznika. Kolejne pytanie, myślę także istotne, to gdzie przeprowadzane jest badanie przez komisję lekarską. Miejscem, gdzie w standardzie przeprowadzane jest badanie, to oczywiście siedziba Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Badanie może być przeprowadzone podobnie jak w przypadku lekarza orzecznika, albo bezpośrednio przed komisją lekarską, bądź też może to być badanie w formie zaocznej, czyli badanie zaoczne bez obowiązku obecności osoby ubezpieczonej. Szanowni Państwo, badanie zaoczne może zostać przeprowadzone w jakich przypadkach? W przypadku ciężkich schorzeń, gdy lekarz leczący w wydanym zaświadczeniu dla nas OL9 wskaże okoliczności uniemożliwiające przybycie ubezpieczonego na badanie do siedziby Zakładu Ubezpieczeń Społecznych lub gdy główny lekarz orzecznik na podstawie przesłanej przez nas dokumentacji, także dokumentacji medycznej, podejmie decyzję właśnie o przeprowadzeniu badania zaocznego. Kolejne pytanie, myślę, że istotne, to kto przeprowadza badanie orzecznicze drugiej instancji w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Badanie w drugiej instancji przeprowadza właśnie Komisja Lekarska Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, zawsze w składzie trzyosobowym. Komisja lekarska orzeka, Szanowni Państwo, o niezdolności do pracy i o jej stopniu u osoby, która została skierowana na badanie właśnie przed komisją lekarską. Kolejna ważna kwestia to, w jaki sposób zostaniemy powiadomieni o wyznaczonym terminie i miejscu badania przed komisją lekarską. Zakład Ubezpieczeń Społecznych kieruje osobę, dla której ma zostać wydane orzeczenie przez komisję lekarską na badanie w wyznaczonym terminie, wysyłając wezwanie.
Wezwanie, powiadomienie może zostać dostarczone tradycyjnie drogą pocztową lub też telefonicznie, a nawet poprzez maila. Kolejna kwestia to konsekwencje. Jakie możemy ponieść konsekwencje, jeśli nie stawimy się na badanie przed komisją lekarską? I tu podobnie jak w postępowaniu w zakresie badania u lekarza rzecznika, w tej sytuacji, gdy wzywana osoba na badanie lekarskie przed komisją lekarską nie może stawić się w wyznaczonym terminie, wówczas Zakład Ubezpieczeń Społecznych wzywa ją po raz kolejny i w wyznaczonym konkretnym terminie. Kierując daną osobę po raz drugi na badanie, Zakład Ubezpieczeń Społecznych na wyznaczony termin przesyła zawiadomienie już za zwrotnym poświadczeniem odbioru. W otrzymanym kolejnym wezwaniu przez nas ubezpieczony zostaje poinformowany także o skutkach, jeśli po raz drugi nie stawi się na wyznaczone badanie. Jakie mamy konsekwencje? Jeśli osoba wzywana po raz drugi nie stawi się na badanie, ale oczywiście bez uzasadnienia swojej przyczyny, niemożliwości lub też nie wyraża zgody na przeprowadzenie badania, wówczas Zakład Ubezpieczeń Społecznych odstępuje od postępowania w związku z złożonym przez nas wcześniej wnioskiem. Bo pamiętajmy, że zostaliśmy skierowani na badanie przed komisję lekarską w związku z złożonym wnioskiem, na przykład o świadczenie rehabilitacyjne, czy też o rentę z tytułu niezdolności do pracy. W jaki sposób powinniśmy postąpić, jeśli właśnie nie możemy przyjść na wyznaczony termin badania przed komisją lekarską? Taka sytuacja oczywiście może się zdarzyć. Jeśli osoba nie może stawić się w wyznaczonym terminie, wtedy powinna skontaktować się z daną jednostką terenową Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i poprosić o wyznaczenie innego terminu badania. Natomiast jeśli stan zdrowia, stwierdzony oczywiście zaświadczeniem lekarskim, nie pozwala danej osobie na stawienie się osobiście na badanie przed komisją lekarską, wtedy badanie może zostać przeprowadzone, jak już wspomniałam, zaocznie, ale także w miejscu pobytu danej osoby Taka możliwość istnieje, jeśli dana osoba wyrazi na badanie w jej miejscu pobytu zgodę i oczywiście taką decyzję podejmie główny lekarz orzecznik. Kolejny etap to jak przygotować się na badanie, co będzie niezbędne lub przydatne w trakcie badania. Pamiętajmy, że oczywiście kierując się na badanie przed komisją lekarską, zabierzmy ze sobą dowód osobisty bądź też paszport. Możemy także przedstawić dla komisji lekarskiej dokumentację medyczną, czyli historię choroby. Tutaj możemy przedstawić w formie oryginalnych dokumentów lub też dostarczamy kserokopię potwierdzoną za zgodność z oryginałem. I warto zaznaczyć, że dostarczamy tylko i wyłącznie nową dokumentację medyczną, która już wcześniej nie była dołączona wraz z wnioskiem o dany rodzaj świadczenia. Teraz jak przebiega samo badanie przed komisją lekarską? Jeśli osoba badana złożyła sprzeciw od orzeczenia lekarza orzecznika, wówczas po raz kolejny jest kierowana na badanie, tym razem przed komisją lekarską. Komisja lekarska, jak już wspomniałam, w składzie trzyosobowym jako organ drugiej instancji bada i też tutaj przypomnijmy, na podstawie wniesionego sprzeciwu, ale także możemy zostać skierowani, jeśli główny lekarz orzecznik, czyli przedstawiciel prezesa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, złoży zarzut wadliwości. Komisja lekarska w trakcie bezpośredniego badania, po jego zakończeniu, wydaje orzeczenie Komisji Lekarskiej. Tu pamiętajmy, że wydane orzeczenie nie podlega już uprawomocnieniu, tak jak w przypadku orzeczenia lekarza orzecznika. Następnie Zakład Ubezpieczeń Społecznych właśnie na podstawie wydanego orzeczenia Komisji Lekarskiej w terminie 30 dni od wystąpienia ostatniej okoliczności, a tą ostatnią okoliczność to jest właśnie wydane orzeczenie Komisji Lekarskiej, zobowiązany jest do wydania decyzji.
Jaką możemy otrzymać decyzję? Zakład Ubezpieczeń Społecznych wydaje decyzję o przyznaniu danego świadczenia lub też o odmowie prawa do świadczenia w zależności od warunków, które tutaj spełniliśmy. Myślę, że ważna informacja. Należy pamiętać, że od orzeczenia Komisji Lekarskiej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych odwołanie do sądu nie przysługuje. Jeśli osoba badana nie zgadza się z wydanym orzeczeniem przez Komisję Lekarską, będzie mogła złożyć odwołanie do właściwego sądu, jednak dopiero od wydanej i otrzymanej decyzji Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Kolejna ważna informacja, myślę, to badanie u lekarza konsultanta. W jakich przypadkach badany może zostać skierowany na dodatkowe badanie właśnie do lekarza konsultanta przed wydaniem decyzji, przed wydaniem orzeczenia przez komisję lekarską? Kiedy jest dana osoba skierowana na badanie do konsultanta? Właśnie w celu uzupełnienia dokumentacji, uzupełnienia informacji może zostać skierowana dana osoba na dodatkowe badanie przez albo lekarza orzecznika, albo komisję lekarską do lekarza konsultanta lub też psychologa. Lekarz konsultant lub psycholog przeprowadza badanie osoby skierowanej na podstawie bezpośredniego badania, a także dokumentacji medycznej dostarczonej do wniosku. Na podstawie właśnie tak przeprowadzonego badania wydawana jest opinia lekarza konsultanta, która właśnie posłuży jako uzupełnienie do wydania ostatecznie orzeczenia komisji lekarskiej. To jest lekarz konsultant. To specjalista z danej dziedziny medycyny, który właśnie wypowiada się, daje opinię według swojej specjalizacji. Jak wspomniałam, opinia jest uzupełnieniem, dodatkowym badaniem potwierdzającym stan zdrowia osoby skierowanej na badanie przed komisję lekarską. Kiedy otrzymamy orzeczenie po przeprowadzonym badaniu? Jeśli byliśmy na badaniu u lekarza konsultanta, to oczywiście nie ma orzeczenia, tylko opinia kierowana jest do komisji lekarskiej. Natomiast po przeprowadzonym badaniu komisja lekarska wydaje orzeczenie, natomiast to orzeczenie otrzymujemy dopiero wraz z wydaną decyzją Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Kolejna ważna informacja to, co stwierdza komisja lekarska w wydanym orzeczeniu. Tutaj przyjmijmy dwa rozwiązania. W wydanym orzeczeniu, jako pierwszy wariant, jeśli złożyliśmy wniosek o świadczenie rehabilitacyjne, komisja lekarska odnosi się, czy osoba badana jest niezdolna do pracy, a dalsza rehabilitacja rokuje odzyskanie zdolności do pracy, to wtedy orzeka oczywiście o przyznaniu świadczenia rehabilitacyjnego na wskazany okres. Lub też po przeprowadzonym badaniu komisja lekarska orzeka, że dana osoba jest zdolna do pracy. No niestety wtedy będzie odmowna decyzja, brak prawa do świadczenia rehabilitacyjnego. I drugi wariant, na przykład jeśli złożyliśmy wniosek o przyznanie renty z tytułu niezdolności do pracy. Wówczas komisja lekarska po przeprowadzonym badaniu stwierdza, że dana osoba badana jest długotrwale niezdolna do pracy. Co to oznacza? Oznacza to, że będzie ona miała prawo do renty z tytułu niezdolności do pracy, ale pamiętajmy, po spełnieniu pozostałych warunków, wymogów prawnych. Lub też komisja lekarska może orzec, że dana osoba jest zdolna do pracy i wtedy no niestety nie będzie prawa do renty z tytułu niezdolności do pracy. Jeszcze jedna, myślę, istotna informacja. Pamiętajmy, że komisja lekarska orzeka o niezdolności do pracy na okres. Czyli może to być na 1 rok, 2 lata, ale także może orzec niezdolność do pracy na stałe. Kolejną, myślę także przydatną informacją dla osoby, która została skierowana na badanie przed komisją lekarską, to czy Zakład Ubezpieczeń Społecznych zwróci tej osobie wezwanej na badanie koszty przejazdu. Kiedy to nastąpi i w jakiej wysokości zostaną zwrócone. Właśnie po zakończonym badaniu, po przeprowadzeniu badaniu przez komisję lekarską, dana osoba ma prawo do zwrotu kosztów przejazdu. Oczywiście, jak zawsze, po złożonym wniosku do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Otrzymuje ona zwrot kosztów w kwocie odpowiadającej wysokości ceny biletu za przejazd najtańszym środkiem komunikacji publicznej, który to umożliwił przyjazd wezwanej osoby. Po tak przeprowadzonym badaniu następuje zakończenie postępowania. Zakończenie postępowania, które dotyczy złożonego przez nas wniosku o dany rodzaj świadczenia z ubezpieczeń społecznych, zawsze następuje na podstawie wydanej decyzji przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. I tutaj wspomnijmy, że decyzja może być przyznająca lub też odmowna. Zakład Ubezpieczeń Społecznych może wydać decyzję odmowną przyznania świadczenia, o które właśnie ubiega się dana osoba. Należy pamiętać także, że jeśli osoba badana nie zgodziła się z wydanym orzeczeniem lekarza orzecznika, następnie komisji lekarskiej, dostała odmowę, to wówczas ma prawo złożyć odwołanie, ale już do sądu. Odwołanie do Sądu Pracy i Ubezpieczeń Społecznych wnoszone jest w terminie miesiąca od otrzymania decyzji. Tu chciałabym podkreślić, że ciężar dostarczenia decyzji spoczywa na Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Przedstawiony przeze mnie materiał to jedynie wybrane przepisy z zakresu ubezpieczeń społecznych dotyczące przyznawania świadczeń emerytalno-rentowych. Pamiętajmy, że każdy złożony przez daną osobę wniosek o rentę czy też emeryturę jest zawsze indywidualny i inny i powinien być rozpatrywany indywidualnie dla każdej osoby na podstawie dostarczonej dokumentacji i oczywiście na podstawie przepisów prawnych. Dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnych materiałów. Uszanowaniem, Ewa Dudkiewicz.